Maria Paryż.
Paweł Jankiewicz.
Jesteśmy z firmy LogicAI. Pomagamy firmom w przygotowaniu najlepszych rozwiązań w zakresie data science, AI i machine learningu. Zarządzamy też największą społecznością data science na świecie, 3-milionową społecznością Kaggle Days.
W pierwszej edycji GovTech wzięliśmy udział w konkursie dotyczącym wykrywania nadużyć między szpitalami a NFZ i wygraliśmy ten konkurs. Był to jeden z trzech konkursów, w którym przeszliśmy do drugiego etapu.
Przede wszystkim było to dla nas wyzwanie intelektualne, chęć pomocy państwu polskiemu w tym, żeby lepiej żyło się nam jako obywatelom, ale również niesamowite wyzwanie mogące pokazać siłę, niesamowitą siłę sztucznej inteligencji w tym, żeby wychwytywać anomalie, które są niekorzystne dla nas, mówiąc wprost, podatników.
Program GovTech Polska to szansa dla mniejszych firm na zdobycie kontraktu z instytucją publiczną. Często proces zamówień publicznych wydaje się zbyt skomplikowany dla małych firm, a GovTech to jest po prostu szansa na zdobycie kontraktu poprzez udział w otwartym konkursie.
Zwyciężając w konkursie GovTech, zaproponowaliśmy rozwiązanie będące na etapie POC, czyli Proof of Concept, które wystarczająco mocno pokazało Ministerstwu Zdrowia, że nasz algorytm jest najlepszy w znalezieniu fraudów, które mieli świadomość, że istnieją w ich organizacji. Teraz współpracujemy z Ministerstwem Zdrowia przy tym, aby stworzyć rozwiązanie docelowe, docelowy system informatyczny, który zostanie wdrożony i najprawdopodobniej będzie operacyjny w 2020 roku. Robimy to wspólnie dwoma teamami, uzupełniając się merytorycznie.